Dwa zwaśnione kraje, które kiedyś były jednym. Oba dysponujące potężnymi sojusznikami. Oba gotowe, by przystąpić do działań wojennych. A między nimi cztery kilometry najpilniej strzeżonej granicy na świecie. By zrozumieć całą ideę koreańskiej strefy zdemilitaryzowanej, musimy cofnąć się do samej historii podziału Korei. Oczywiście moglibyśmy zacząć już w średniowieczu, przechodząc przez kolejne dynastie i okupacje, jednak najważniejsze dla nas będzie to, co zadziało się w konsekwencji drugiej wojny światowej. Półwysep Koreański wpadł bowiem w dwie strefy wpływów. Północna część przypadła komunistycznym Sowietom, zaś jego południowa część Amerykanom. Granica między dwoma częściami rozciągała się w okolicy trzydziestego ósmego równoleżnika. Dotychczasowa stolica, Seul, przypadła więc U S A. Oba kraje zaczęły działania mające na celu wzmocnienie swoich wpływów w tym rejonie. Z S R R utworzyła rząd tymczasowy, na czele którego stanął Kim Il-sung. Na południu również został utworzony rząd, ten pod przywództwem Syngman Rhee. Północ uprzemysławiała się, jednakże całość była nacjonalizowana. Południe, które było za to lepiej rozwinięte, musiało jednak borykać się z powstaniami, a nawet z zamachami. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na konferencji w Moskwie zostaje uzgodnione, że Korea będzie funkcjonować jako terytorium powiernicze. U S A, jak i Z S R R będą pracować wspólnie, aby zjednoczyć dwa kraje. Niestety zimna wojna oraz niechęć Korei do takiej formy zjednoczenia wstrzymały pracę. Niepokoje rosły, zaś ludzie zmieniali miejsca zamieszkania w zależności od poglądów. W końcu w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku zakazano przemieszczać się między umowną granicą bez pozwolenia. Kolejne porażki w osiągnięciu porozumienia dotknęły O N Z. Ustalono, że w Korei mają odbyć się wybory. Z S R R jako jeden z głównych członków skorzystał z możliwości weta i zablokował tę decyzję. Postanowiono więc, że wybory odbędą się tylko na południu. Wywołało to kolejne zamieszki i niepokoje. Doprowadziło nawet do bardzo krwawych protestów. W ostateczności jednak wybory odbyły się, a wybrany rząd został uznany za jedyny i praworządny. Napięcie rosło, kolejne iskry pojawiały się na granicy dwóch reżimów. dwudziestego piątego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku północ zaatakowała południe. Konflikt ten pochłonął wiele żyć, ale zaangażował też duże mocarstwa. Kiedy Korea Północna zaczęła wygrywać, południe zostało wsparte przez U S A, których natarcie przepchnęło siły Korei Północnej aż ponad początkową granicę. Nie spodobało się to zaś Chińczykom, które traktowały tę ziemię jako bufor przed zachodnimi mocarstwami. Wielu komentatorów widziało w tym miejscu zarzewie kolejnego światowego konfliktu. Udało się jednak zawiązać porozumienie. Obie Koree zgodziły się na utworzenie strefy zdemilitaryzowanej o szerokości czterech kilometrów pomiędzy swoimi granicami. Z O N Z zostali przydzieleni neutralni obserwatorzy mający pilnować utrzymywania pokoju. Co ciekawe, tymi obserwatorami, oczywiście między innymi, była Polska i Czechosłowacja.
Od tej pory nie można było mówić już o jednej Korei. Dwa kraje stanowiące dwa kompletnie różniące się od siebie światy. Rywalizację między nimi można nazwać idealnym odwzorowaniem zimnej wojny. Za każdym razem, kiedy południe zaczynało coś tworzyć, północ musiała udowodnić swoją wyższość. Kiedy w Seulu budowano metro, Pjongjang błyskawicznie rozpoczął pracę nad własnym. Gdy południe postawiło maszt ze swoją flagą o wysokości dziewięćdziesięciu ośmiu metrów, północ postawiła maszt o wysokości stu sześćdziesięciu metrów. Na północy powstawały również sztuczne miasta widoczne z granicy południa, które miały pokazywać dobrobyt w północnym kraju. Oczywiście nie tylko takimi nieco humorystycznymi konfliktami żyły obydwie Koree. Pod granicą budowano tunele, które miały służyć jako potencjalne punkty ataku dla żołnierzy północy. Podczas ich odkrycia życie straciło kilku żołnierzy południa. I jeden z nich został odkryty tylko i wyłącznie dzięki informacji od zbiega z Korei Północnej. Cała strefa usiana jest minami przeciwpiechotnymi oraz przeciwpancernymi. Wały przeciwczołgowe rozciągają się na kilkunastu kilometrach. Większość granicy otoczona jest drutem kolczastym oraz płotem pod napięciem. Kilkanaście tysięcy żołnierzy pilnuje granicy non-stop. Co ciekawe, oba państwa wkładają bardzo dużo sił oraz zasobów w wstrzymanie ruchu z północy na południe. Wiele północno-koreańskich umocnień nie ma za zadanie bronić swojego kraju, a jedynie utrzymywać swoich obywateli w środku z brakiem możliwości ucieczki. Ktoś mógłby podejrzewać, że jest to związane z dosyć kiepskimi warunkami życia w Korei Północnej, ale żarty na bok, dokładnie tak jest. Północ dysponuje również ogromną ilością artylerii. Baterie zdolne wystrzelić dziesięć tysięcy pocisków na minutę są skierowane w kierunku południa. Ale nie tylko wojskiem walczy się na granicy. Z głośników obu stron nadają do siebie treści propagandowe, zachęcające do przejścia na drugą stronę, bądź też raportujące kolejne sukcesy państwa. Za pomocą balonów wysyła się na drugą stronę ulotki propagandowe. Mimo tego, że wrogość między dwoma krajami jest już od lat pięćdziesiątych, cały czas prowadzone są rozmowy pokojowe. Z mniejszym lub większym skutkiem przywódcy Korei Północnej byli kontaktowani przez wywiadowców południa. Bardzo często spotykali się oni z agentami, prowadząc oczywiście z nimi rozmowy, jednak większość tych rozmów była zrywana. Miało to też związek z tym, że siły południa bardzo często porywały osoby sprzyjające północy, ale też z północno-koreańskimi próbami zamachów. Jedną z dróg komunikacji między zwaśnionymi stronami był Czerwony Krzyż, organizacja humanitarna. To on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym po wielkiej powodzi doprowadził do pomocy oraz spotkania wielu rodzin. Kolejne lata usiane były zarówno przełomami, jak i fiaskami w rozmowach. Nie pomagało to, że wojska U S A stacjonowały w południowej jej części, ani to, że na północy pracowano nad bronią nuklearną. Czasem jednak dochodziło do ocieplenia konsensusu, pozwalając niekiedy wysłać drużynę sportową na jedne igrzyska, bądź też spotkać się rozdzielonym rodzinom. Wszyscy myśleli, że zakończenie zimnej wojny oraz kryzys ekonomiczny na północy przyspieszy zjednoczenie. Jednak tak się nie stało. Zwiększyła się jedynie ilość ludzi, która podejmowała się prób ucieczki na południe. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku na południu żyło około pięciuset uciekinierów z północy. W dwa tysiące siódmym było już ich ponad dziesięć tysięcy. Kolejne umowy pojawiały się i były zrywane. Program atomowy Korei Północnej był jednym z najsilniejszych argumentów. Odbywały się spotkania przywódców obu Korei, gdzie próbowano dojść do konsensusu. W dwa tysiące siódmym roku udało się podpisać porozumienie, na mocy którego zaprzestano wrogich działań. Wszystko to jednak zostało zignorowane w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy to dwa statki Korei Północnej w dwóch oddzielnych incydentach doprowadziły do zatopienia jednego statku południa oraz ostrzelania wyspy Yeonpyeong. Obie strony uznały, że to ta druga jest winna i ona zaczęła, a relacje po raz kolejny stały się wrogie. Kolejne lata przynosiły kolejne incydenty. W dwa tysiące dwunastym roku Północ wystrzeliła satelitę w kosmos, co spotkało się oczywiście z odpowiedzią U S A. W dwa tysiące czternastym roku odnaleziono drona, który filmował część południową. Jednak w dwa tysiące piętnastym roku w przemówieniu noworocznym Kim Jong-un powiedział, że jest gotowy na wznowienie rozmów o unifikacji. Jednak jego ówczesne działania nie dały podstaw południu, żeby mu wierzyć. Dopiero dwa tysiące osiemnasty rok, czyli bardzo niedawno, przyniósł spore zmiany. Na zimowe Igrzyska Olimpijskie została wysłana siostra Kim Jong-una oraz sekretarz Kim Jong-nam. Linia rozmów między Seulem a Pjongjangiem została otwarta. Zimowe Igrzyska pokazały, że obie Koree mogą znaleźć porozumienie i zacząć rozmowy. Zaproponowane zostało, aby w kolejnych zimowych Igrzyskach Azjatyckich Korea wystartowała jako jedna drużyna. A do północnej stolicy został wysłany zespół K-popowy z południa, na którego koncercie zjawił się sam wielki przywódca Kim Jong-un. Kolejne miesiące przynosiły coraz to większe sukcesy w dyplomatycznych relacjach. Przywódcy dwóch krajów spotkali się, by omówić współpracę, zaprzestano wojny propagandowej, a strefa zdemilitaryzowana zaczęła naprawdę się nią stawać. Zaczęto pracę nad unowocześnieniem kolei na północy, w tym między innymi w budowie linii między Pjongjangiem a Seulem. Jednak największym przełomem było spotkanie obecnego prezydenta U S A, Donalda Trumpa, z Kim Jong-unem w Singapurze. Korea Południowa uznała to za sukces i przełom w relacjach między dwoma krajami. W tym samym roku nie wznowiono manewrów wojsk amerykańskich w okolicy Półwyspu Koreańskiego. Jednakże wznowiono komunikację między armiami Korei. Mimo kilku incydentów relacje znacząco się rozluźniły. Ze strefy zdemilitaryzowanej znikły głośniki, zmniejszono ilość posterunków, wież strażniczych czy wojsk z obu stron. Południe zdemontowało nawet część swojego sprzętu obronnego. Zaczęto również usuwać miny oraz zapory przeciwczołgowe. A na północ coraz częściej zaczęły kursować pociągi. Południowo-koreański prezydent Moon jako pierwszy wygłosił przemówienie dla północno-koreańskiej widowni podczas festiwalu gimnastycznego w Pjongjangu. Duże znaczenie dla relacji między zwaśnionymi krajami miała czerwcowa wizyta Donalda Trumpa. To on jako pierwszy prezydent U S A w historii odwiedził Koreę Północną. Ta rozmowa to kolejny krok w porozumieniu, bądź jego próbie osiągnięcia między dwoma krajami.
Sytuacja zmienia się z dnia na dzień i możemy się już wkrótce dowiedzieć, że rozmowy znów zostaną zerwane. Jednakże na ten moment rozmowy cały czas trwają, a współpraca między dwoma Koreami nie wydaje się już aż tak szalonym pomysłem jak kiedyś. Jednak czy najpilniej strzeżona granica stanie się największą rozbrojoną granicą, pokaże już tylko czas. Zapraszam, żebyście kliknęli tutaj, możecie zobaczyć inne materiały z tej serii i bardzo dziękuję za obejrzenie.